Witam hodowczynie hodowców. Zaczynamy koszować na 215 km. Trzeci lot konkursowy Kluczbork. Parę klatek złożonych jest. Do jednej klatki wchodzi po 15 gołąbków, także będą mieć luz.
93, 23.
10,
24, 60.
11, 12,
71, 27.
13,
25, 01.
2 kilometry,
262.
14,
59, 32.
15,
24, 10.
10, 1, 39, 14, 2, 30, 29, 3,
39, 14, tak. 59, 26.
4,
71, 18.
5,
25, 27.
6,
58, 85.
7,
66, 07.
8, Uwagę jakieś 1708.
Tak jest.
9.
68, 83. 76, 42. Ile? 390. 55, 99.
Kontrola idzie, specjalna, znienacka, bez zapowiedzi.
Kontrola przyjechała. Mistrz świata wspólnych gołębników.
Tak, bez zapowiedzi.
Witam pana.
Witam dyrektora, właściciela.
Witam dyrektora. Proszę siadać tam.
Cześć, pozdrowionka.
Dziękujemy.
Tutaj nic nie uniknie.
Przyjechał inspektor nadzoru.
Szczęść Boże.
Daj Boże.
Witam pana kierownika.
Cześć.
Dwa.
Cześć.
No i zakończyliśmy koszowanie gołąbków. Poszło gołąbków 700. 215 km Kluczbork. Pozdrawiam wszystkich. Dobry lot. Numer blomby jest 013 150 i z drugiej strony 013 144.
No, gołąbki dostają wodę teraz. Czekamy jeszcze tak, jak wyjdzie słonko. Jeszcze godzinkę i gołąbki będą wypuszczane. Teraz się napiją wody. Pogoda dzisiaj super, zero wiaterku. Powinien być dobry lot.
Słonko już wychodzi, pogoda się robi.
Ty patrz jak piją.
No bo jak, piją. Może jeszcze wodę? Witamy hodowców, hodowczynie, uczestników WG Podhale. Jesteśmy na locie w miejscowości Kluczbork.
210 km.
Pogoda w miarę ok.
Bezwietrznie.
Przygotujemy się do wypuszczenia. Zerwiemy blomby.
Najpierw odczytamy plombę.
Odczytaj tu, Staszek, blombę.
To jest 01 31 43 44, przepraszam, FCI Grand Prix. To jest pierwsza blomba. Teraz drugą blombę. To jest FCI Grand Prix 01 31 50.
Ok.
Jest wszystko zablombowane.
Zrywaj blombę. Przekręć ją tak na bok no. Kręć w bok. I no w jedną stronę.
Ok. Ok, jedna blomba zerwana.
Ok.
Teraz drugą.
Okej, dwie blomby.
No.
Tak powinno być.
Przygotuj się do wypuszczenia.
Tak samo to. Ty, wolę ci te blomby.
Blombę włóż do tego, do drzwi, ta.
Ile jest godzin?
28.
28? No to ja już otwieram.
Poczekaj. Start! Druga strona. Łopa. A, pięknie w kierunku idą. Na dwie grupki. Teraz się łączą. Idą jedna za te, te, tu, te, tu. Widzisz jak się... Patrz jak się...
Jak?
A, patrz jak się łączą ładnie.
A,
Zaszło się.
super. Połączyły się wszystkie, a tu jeszcze jedna grupka.
A.
Pięknie. O, patrz, tamte już odbijają.
Idą w kierunku. Dobry lot.